W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak zmienił nas biznes Forever, który budujemy, który rozwijamy. Powiemy o naszych metamorfozach i z przykładami, jak to wyglądało w konkretnych obszarach naszego życia.
Cześć, tu Marcin Kasprzak.
I Ilona Bajorek. Witamy Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Głodni Sukcesu.
Jest to podcast dla ludzi, którzy nie godzą się na przeciętność, którzy chcą od życia czegoś więcej i przede wszystkim są gotowi zapracować na to życie swoich marzeń. Ale zanim zaczniemy, zachęcamy Was do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał i jeśli uważacie, że to są treści godne podania dalej, to będzie nam bardzo miło, jeśli udostępnicie i przekażecie to też na swoich profilach.
Marcin, dzisiaj jeżeli ktoś na nas patrzy, obserwuje nas, działających w biznesie Forever, no to być może widzi ten wierzchołek góry lodowej, że my już potrafimy budować ten biznes, że już jesteśmy pewni siebie, że tutaj nagrywamy podcasty, że prowadzimy swoje zespoły, ale jak to wyglądało wcześniej? Jak my się zmienialiśmy tak naprawdę w trakcie budowy tego biznesu? Przecież nie od początku to wszystko było dla nas łatwe, proste. My też z jakiegoś miejsca zaczynaliśmy. Porozmawiajmy chwilę o tym, jak to wyglądało przed, jak to zmieniało się w trakcie, no i jak to wygląda dzisiaj. O czym myślisz, jeżeli masz na myśli taką swoją własną metamorfozę?
Bardzo podoba mi się bardzo ten temat, bo ja widzę ogromną przemianę w sobie. Ogromną przemianę w sobie, bo pamiętam, jak w wielu aspektach mojego życia no, ta moja pewność siebie była zupełnie, zupełnie inna. Rzeczy, które początkowo wydawały mi się niewyobrażalne, że ja coś takiego mogę robić, dzisiaj robię to z lekkością. I tutaj właśnie, tak jak wspomniałaś, chociażby ten podcast, który dzisiaj dla Was robimy, to ja pamiętam, że dla mnie jeszcze jakiś czas temu występowanie publiczne czy przemawianie do kogokolwiek po prostu było czymś niewyobrażalnym, że no nie, nie, ja w ogóle absolutnie chyba bym umarł ze stresu, bo pamiętam doskonale sytuację, kiedy otwierałem swój tradycyjny biznes, swój salon fryzjerski, otwierałem go z wielką pompą, na którą zaprosiłem swoich najbliższych przyjaciół, rodzinę, bliskie mi osoby. I to było raptem, nie wiem, 30 może osób na otwarciu tego mojego salonu. I pamiętam, że jak goście się zebrali, ja nie byłem w stanie wyjść i ich przywitać <laughs> oficjalnie, wydusić siebie słowa, No po prostu paraliż niesamowity, ścisk gardła niesamowity. Ja pamiętam to jak dziś, że ja nie byłem w stanie wydusić nawet najprostszego słowa. Głos mi się łamał i finalnie praktycznie nic nie powiedziałem, więc strach, paraliż przed wystąpieniami publicznymi, gdzie to ciężko było nazwać wystąpienie publiczne. To było wystąpienie do swoich bliskich, po prostu było dla mnie Mount Everestem. Dzisiaj przychodzi mi to z lekkością.
Aż mi się nasuwa, Marcin, pytanie, co się wydarzyło pomiędzy, jak zaczynałeś, a dzisiaj, że przychodzi ci to z lekkością.
Wiesz co, no to jest praktyka, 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 praktyka. Ja wiedziałem, że fakt, że zastosowałem wiele takich rzeczy, bo zapisałem się na szkolenie z wystąpień publicznych, zapisałem się na lekcje śpiewu, gdzie uczyłem się w ogóle tak jakby obcowania ze swoim głosem, uczyłem się obcowania ze swoim odbiciem lustrzanym, z akceptowaniem swojego wizerunku, to jak inni mnie widzą, właśnie poprzez ćwiczenia głosowe przed lustrem, więc dużo takich fajnych rzeczy robiłem dodatkowych, ale myślę, że najważniejszą rzeczą to było po prostu praktyka, praktyka, praktyka. Każde kolejne takie wystąpienie, przemówienie, szkolenie, spotkanie najpierw z jedną osobą, z dwoma osobami, później z większym gronem, dodawało mi tej pewności siebie i to ewoluowało. Także to pierwsza rzecz, która mi na myśl przychodzi, jeśli mówisz o temacie metamorfoz i takiej zmiany, jaki ja byłem kiedyś, a jaki jestem teraz. Właśnie wystąpienia, przemawianie do ludzi po prostu było dla mnie czymś niewyobrażalnym, że ja absolutnie do takich rzeczy się nie nadaję, a dzisiaj uwielbiam, dzisiaj występuję przed kilkuset osobową publicznością, bo już nie dwukrotnie mieliśmy przyjemność poprowadzić kongres dla naszej społeczności, dla Forever Business Club i też daliśmy radę i odzew był fantastyczny, prawda? Więc.
Zdecydowanie kolejne niesamowite doświadczenie na koncie, które też nas zbudowało.
A u ciebie? Tobie przychodzi właśnie coś takiego do głowy?
Tak, tak, zdecydowanie.
Taka pierwsza jedyna rzecz, bo ja tu widzę taki właśnie największy rozwój, a jak u ciebie to było?
Faktycznie jest tych rzeczy kilka, sporo bym powiedziała, bo my się zmieniamy na tak wielu obszarach, zaraz zresztą pewnie to rozwiniemy, ale jeżeli miałabym powiedzieć jedną taką rzecz kluczową, która u mnie tak wiesz, aż rzuca się w oczy, to na pewno odwaga w kontaktach międzyludzkich.
Mhm.
To na pewno właśnie taka po prostu odwaga w kontaktach międzyludzkich.
Mhm.
Powiem, o co mi chodzi. Pamiętam, Marcin, jak pracowałam na etacie i wtedy pracowałam w dziale sprzedaży i marketingu.
Mhm.
Reprezentowałam taki duży resort u nas na Podkarpaciu i pojechaliśmy do Krakowa na takie spotkanie przedsiębiorców, na networking biznesowy.
I pamiętam, że ja jako dwudziestokilkuletnia dziewczyna bardzo się tego spotkania obawiałam. Mimo że tam było dosyć kameralnie, była grupa około 15 osób, ja całą drogę, wiesz, myślałam o tym, jak to będzie, kiedy tam siedziałam i miałam wystąpić, bo każdy tam się miał za zadanie przedstawić, powiedzieć kilka słów o sobie, to bardzo to budziło we mnie lęk. Czułam po prostu, że ręce mi się trzęsą, głos mi drży, że mi jest niedobrze i myślałam sobie, po co mi to było. I widzisz, jednocześnie wtedy pojechałam, bo wiedziałam, że to jest coś dobrego dla mojego rozwoju, ale bardzo się tego bałam.
Mhm.
I takie przemawianie w małej grupie osób też mnie stresowało, ale powiem więcej, bo przemówienie publiczne to jedno. Myślę, że większość osób boi się tych przemówień publicznych. Faktycznie u mnie się to zmieniło bardzo, zaraz powiem, do jakiego momentu to mnie doprowadziło. Natomiast co mnie jeszcze, Marcin, stresowało, to rozmowy z ludźmi, których nie znałam. Czyli właśnie później już porozmawianie w kuluarach z tymi osobami, które były na tym spotkaniu, wiesz, tak twarzą w twarz, jeden na jeden, bardzo to mnie też stresowało.
Okej.
Nie znałam tych osób, nie wiedziałam, o czym ja w ogóle mogę z nimi porozmawiać. I też pewnie taka obawa, no co ja im powiem, co ja odpowiem. I pamiętam też, to była jedna sytuacja, pamiętam tak samo byłam na takiej większej konferencji, z kolei z obszaru marketingu i też była przerwa właśnie na rozmowy z ludźmi. I co ja robiłam? Uciekałam, myślałam tylko o tym, żeby absolutnie nie gadać z nikim.
Mhm.
I wiesz, wymyśliłam sobie coś po prostu, co zrobić w tym czasie. Gdzieś tam z boku stałam z kawą, gadałam z osobą, która ze mną wtedy przyjechała, żeby broń Boże z nikim innym nie porozmawiać. Miałam taki w sobie, wiesz, lęk, obawę. I czułam, że o ile czuję się dobrze w kontakcie z grupą osób, którą znam, z najbliższymi przyjaciółmi, znajomymi, fajnie, swobodnie, pewna siebie, tak już w grupie osób, których nie znam, to nie wiedziałam zupełnie, jak te relacje budować i stanowiło to dla mnie dużą trudność.
Mhm.
Natomiast zobacz, jest to biznes forever, jest to biznes relacji. I ktoś mógłby pomyśleć, że aha, no to jeżeli ja tak mam, to się nie nadaje.
Mhm.
No to w ogóle nie ma sensu to budować, prawda?
Mhm. Tak, a ty jednak swoim przykładem pokazałaś.
A ja się otworzyłam na to zdecydowanie i wiedziałam, że to są umiejętności.
Mhm.
I wiesz, pomyślałam sobie, w ogóle nawet nie analizowałam tego w takim kontekście, że skoro tak mam, to się nie nadaje. Ja wiedziałam, że ja mam taki zestaw zasobów, które będę mogła wykorzystać. Okej, może tego jeszcze nie potrafię, ale się tego nauczę. I każdy z nas przychodzi z pewnym zestawem umiejętności, ale też talentów, które może wykorzystać i uczymy się innych pozostałych rzeczy. No i teraz do brzegu, gdzie dzisiaj jestem.
No.
Dzisiaj powiem Ci, że ostatnio przyjaciółka mnie uświadomiła, jak rozmawiałyśmy o tym, ja jej mówię, słuchaj, była u mnie właśnie mama kolegi synka z przedszkola i ja się czułam bardzo swobodnie, mimo że to była obca mi kobieta, rozmawiałyśmy, w ogóle bardzo fajnie spędziłam ten czas. No i też gdziekolwiek idę, czy to jest jakieś spotkanie biznesowe mniejsze, większe, czy jakaś konferencja większa, ja mogę iść, Marcin, dzisiaj sama i ja się czuję swobodnie, czyli mogę śmiało w przerwie, podchodzę do ludzi, rozmawiam, nie stanowi to dla mnie problemu. Wiesz, gdzieś tam jest taki dyskomfort, no bo idziesz do obcej osoby, ale to na pewno mnie nie paraliżuje, mogę to zrobić, czuję się w tym bardzo fajnie i czuję, że po prostu się tutaj w tym obszarze takiej odwagi, żeby budować te relacje, wychodzić do ludzi, rozmawiać z ludźmi, bardzo się otworzyłam.
Mhm. Mhm.
Bardzo się to u mnie zmieniło i też to, co chcę dodać, jestem dzisiaj sobie wdzięczna za tą drogę, bo wiem, że to jest kompetencja taka, która będzie ważna zawsze, która jest dzisiaj ważna, która będzie ważna za 5, 10, 15, 20 lat, bo my cały czas to robimy.
Mhm. Ale super, super, że o tym mówisz. Jak mówisz o tym, to mi się kolejna rzecz u mnie <laughs> nasuwa. Ja pamiętam sytuację, kiedy kiedyś przygotowałem taką ofertę dla salonów i ja generalnie jestem bardzo nieśmiałą osobą, bardzo nieśmiałą i ja tej pewności siebie cały czas się uczę i pamiętam z tą ofertą salonową na szkolenia fryzjerskie, z drugiej strony było chyba to też oferta na rozwinięcie się i wykorzystanie biznesu Forever w branży beauty i założyłem sobie, że będę sobie chodził po salonach z tymi ulotkami, zostawiał ulotki, tam kilka słów powiem i że zawsze fajnie, fajnie to będzie, bo jeśli ktoś się zdecyduje na jedną ofertę bądź na drugą, więc będę zawsze, zawsze wygrany.
Mhm.
I sytuacja taka, że wszystko przygotowałem, wydrukowałem tysiące takich ulotek i co? Nastał ten dzień, że idę, jadę, wsiadam w samochód i ja wyobraź sobie, że praktycznie nie wszedłem do żadnego salonu, że ja stałem pół godziny pod salonem i stresowałem się, żeby tam wejść.
Mhm.
To po prostu było coś niewyobrażalnego. Właśnie to, co bardzo podobnie, że do obcych ludzi, do ludzi, którzy teoretycznie mnie, no i praktycznie też mnie nie znają, prawda? I wyjść i sprzedać siebie.
Tak.
Dzisiaj, gdybym miał to zrobić, pewnie dalej bym miał jeszcze jakieś takie blokady, ale myślę, że zrobiłbym to odważniej, z większą odwagą, z większą otwartością na to, ale też już to zagadywanie do ludzi, chociażby, nie wiem, podróże samolotami, to teraz bardzo często praktykuję. Praktykuję, dużo podróżuję i jak widzę, że jest ktoś fajny, godny do rozmowy, godny, to zabrzmiało, ale czuję, że chciałbym z tą osobą porozmawiać, to staram się i wręcz zmuszam siebie. Marcin, to jest twój kolejny krok w rozwoju budowania pewności siebie, więc takie rzeczy praktykuję.
Mhm.
Więc no.
Super. Super. No właśnie, to nam się rzeczywiście powiela i pewnie dużo będzie takich rzeczy, no bo jednak w naszym biznesie my rozwijamy te kompetencje cały czas i też, Marcin, wspominałeś o tych wystąpieniach publicznych, to faktycznie mamy już za sobą kilka też wspólnych takich sytuacji, które nas budowały, bo między innymi właśnie to wystąpienie, gdzie prowadziliśmy kongres Forever Business Club, galę wspólną, czy teraz, że robimy podcasty, czy jakieś live'y i dzisiaj ja bardzo często słyszę, wiesz, Ilona, bo Ciebie się chce słuchać, bo Ty już, jak Ty w ogóle to robisz, że Ty wychodzisz i Ty masz taką płynność, tak, że no Ty się do tego nadajesz, a ja to w ogóle chciałabym tak.
Mhm. Tak. Mhm. Bo ja tak. Mhm.
Ale ja też kiedyś byłam w tym miejscu, pamiętam, wiesz, takie moje pierwsze wystąpienia i przed grupą 20 osób, stacjonarne.
I przed grupą 100 osób i pamiętam, jak bardzo mnie one stresowały. Pamiętam, że ja wtedy, jak sobie to zestawiam z tym, co jest dzisiaj, bardzo dużo się musiałam też nauczyć, ale mnie to, wiesz, ta taka trochę, ktoś by powiedział z boku porażka, bo ja usłyszałam po jednym z pierwszych takich wystąpień, że wiesz, Ilona, no mówisz o takich rzeczach, powinnaś być bardziej pewna siebie. I ja dzisiaj jestem wdzięczna za ten feedback, który był dla mnie feedbackiem konstruktywnym, bo dostałam też to, co było fajne na plus, ale to, nad czym warto jest popracować. I wyciągnęłam z tego wnioski i nie zrezygnowałam, nie wycofałam się, ale właśnie znowu kupiłam sobie jakieś szkolenie z wystąpień publicznych, praktykowałam tego więcej i też, Marcin, myślę, że to słowo klucz praktyka, działanie czyni nas właśnie tymi osobami, które są dzisiaj, bo gdyby nie kilka, kilkanaście wystąpień po drodze, gdyby nie masa live'ów, gdyby nie masa nagrań, to pewnie to nie byłoby dla nas takie okej, odpalamy kamerę, nagrywamy.
Mhm. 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 Dokładnie. A powiedz mi te live'y, bo <laughs> też tak miałaś, że zanim włączyłaś swój pierwszy live, pamiętasz swój pierwszy live w ogóle?
Oczywiście.
To stresowałaś się tak jak ja?
Bardzo się stresowałam, ja cały dzień się stresowałam, myślałam, po co mi to było, po co ja w ogóle ogłosiłam, powiedziałam, że będę ten live nagrywać, tak mnie bolał brzuch przez cały dzień, że myślałam sobie, po prostu niedobrze mi było i właśnie ta myśl, że po co mi to było, ale po live, jak ja już to zrobiłam, bo wiesz, ten kortyzol, ten po prostu stres jest największy na początku tego, czego się boimy, czyli odpalamy live'a i wtedy jest największy, ale z czasem on maleje.
Mhm. Tak.
No i później jakby było to flow, pojawiło się i po tym live'ie ja czułam, że ja mogę górę przenosić, że ja mogę odpalić kolejny i czułam właśnie się taka wzmocniona, silna, pełna satysfakcji z tego, co zrobiłam, bo czułam, że ja wchodzę na level wyżej, więc zdecydowanie.
Mhm. Mhm. Dokładnie. No to mieliśmy podobnie, bo ja też. Ja byłem cały mokry i ja cały dzień schodził, zanim nacisnąłem ten przycisk start.
Mhm.
A dzisiaj ja wolę live'y tak naprawdę, bo jestem wtedy na żywo, nie ma poprawiania, zaczynania po raz 15, tak jak czasem nam się tutaj zdarza, że zanim zaczniemy, nagramy tą ostateczną wersję, to kilka tych prób jest, prawda?
Tak.
A na żywo to jest zawsze, zawsze na żywo, więc miałem podobnie. Ale wiesz co, ja jeszcze też, bo pamiętam, jakie ja jeszcze miałem wyzwanie i też jak ten biznes mnie w tym temacie rozwinął. Ja pamiętam, że ja całe swoje życie nie akceptowałem siebie na zdjęciach, swojego wizerunku.
Mhm.
Cały czas miałem poczucie, że ja nie jestem fotogeniczny, że nie jestem atrakcyjny, że źle wychodzę na zdjęciach, a tu proszę, bum, nasz biznes <laughs> to bardzo dużo sesji zdjęciowych, prawda? I teraz jest sesja za sesją, więc widzę, jak to mnie niesamowicie otworzyło. Ostatnio pamiętam, jak moja przyjaciółka Roxana robiła mi sesję zdjęciową I ja mówię, Boże, Roxy, ja pierwszy raz czuję, że te zdjęcia, kurde, wszystkie bym wybrał, że na wszystkich się sobie podobam, więc to takie fajne też rozwojowo, że to...
Mhm. Super, ale Marcin, mam identycznie, tak, zdecydowanie. I tutaj znowu ta praktyka, bo już mamy kilka za sobą tych sesji i czasami ktoś też z boku mówi, a bo Ilona, ty już wiesz, jak się ustawić, po prostu ona wchodzi, tutaj już dwie pozy, już ma zdjęcie gotowe, ale to też wynika z tego, że już mamy na koncie kilka tych sesji i też pamiętam swoją pierwszą sesję, gdzie czułam się totalnie, wiesz, niepewnie, gdzie po prostu jeszcze mówiłam wtedy fotografce, że chcę wyjść jak kobieta pewna siebie, chcę tą pewność siebie rozbudzić i jakby nie wiem do końca, czy mi to wyjdzie, bo mówię, że no jest to jedna z moich pierwszych takich poważnych sesji i trochę nie wiem, jak się ustawić, czuję się bardzo niekomfortowo, obawiam się, że to widać w mimice twarzy, w postawie ciała i ona mi wtedy pomogła się przełamać, ale czułam, że z każdą kolejną sesją to ja nawet, nieważne jaki jest fotograf, nieważne co się dzieje, czy ktoś na mnie patrzy, o widzisz Marcin, pamiętam swoją taką naprawdę pierwszą sesję, gdzie ludzie dookoła, wiesz, stali, bo my wchodziłyśmy dosłownie na dwa zdjęcia, to też była taka agencja hostess wtedy, dostałyśmy dwa takie profesjonalne, fajne zdjęcia i ja po prostu, Boże, wchodzę na te zdjęcia i czułam, że one będą do kosza, bo ja byłam tak sztywna, wiesz, na tych zdjęciach, że ja po prostu to nie ja.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm.
I to doświadczenie kontra na przykład sesje, które mamy obecnie, gdzie wszyscy mogą, wiesz, obserwować, a ja po prostu wchodzę, robię te zdjęcia, idę dalej i tyle, ale to jest praktyka, to nie jest to, że my się z tym urodziliśmy, tylko to jest to działanie.
Mhm. I robisz, co do ciebie należy. Mhm. Tak. Ja widzę to po zespole, myślę, że ty też, prawda? Po swoich zespołach, jak pierwszy raz ktoś przychodzi na sesję zdjęciową, a później z kolejną sesją, jak on w ogóle już z inną pewnością siebie wychodzi, ale to jest jak w życiu, jak w życiu.
Tak. Tak.
Coś, co robimy pierwszy raz, zawsze wywołuje w nas największy stres, największe obawy, największy lęk, ale w momencie, kiedy to zrobimy, okazuje się, że to wcale nie było takie straszne, a nawet jeśli mamy fuck up, mamy coś, co nie wyszło, bo też podejrzewam, że w każdym i w twoim, i w moim życiu takie fuck upy się pewnie zdarzyły, ale otrzepaliśmy spodnie, wyciągnęliśmy wnioski i poszliśmy dalej, nie zatrzymaliśmy się, prawda?
Mhm. Zdecydowanie, bo gdyby tak nie było, to na pewno byśmy dzisiaj tej pewności siebie i tych umiejętności nie mieli, bo w tym rozwoju to są naturalne etapy, że właśnie coś się przydarzy takiego, co po prostu spowoduje, że się boisz, że czujesz się totalnie niekomfortowo, że chcesz się wycofać, ale właśnie to pójście w to dalej, to efektem finalnym są umiejętności.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wiesz, myślę jeszcze, Marcin, o takiej jednej rzeczy, którą u siebie widzę jako tą metamorfozę, bo ja jestem osobą, która z natury jest takim typem zawodnika, czyli ja szybko działam, szybko podejmuję decyzje, ja sobie upraszczam rzeczy, jestem mocno zorganizowana, jestem taka zadaniowa, wiesz, checklista zadania I widzę, że to budowanie relacji, to dbanie o tą relację jest u mnie na takim niższym poziomie, jeżeli mówimy tutaj o takich naturalnych umiejętnościach, predyspozycjach, a znowu to jest biznes relacji.
Mhm. Okej.
Ja się tego uczę i nauczyłam, żeby mieć to na uwadze, żeby być w tym lepsza, żeby budować relacje z zespołem, z osobami, które gdzieś tam mnie otaczają.
Mhm.
I to mi dzisiaj bardzo daje dużo korzyści, bo nauczyłam się po prostu budować ten biznes wielowymiarowo, że nie tylko właśnie organizacja zadania, ale okej, zrobimy na przykład zadanie z zespołem, to jeszcze obok tego jest integracja, są rozmowy, jest właśnie bycie z tym drugim człowiekiem.
Mhm.
I może się to wydawać dziwne, bo ja też jestem z zawodu poza Forever trenerką mentalną, gdzie prowadziłam już sesję, gdzie ta umiejętność słuchania jest turboważna i owszem, ale mam tutaj na myśli takie budowanie relacji z drugim człowiekiem.
Takiej prawdziwej relacji, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie, że nie tylko jakby biznes i to zadanie, bo dla mnie właśnie ta sesja była poniekąd zadaniem, czyli wiesz, zadanie kolejnych odpowiednich pytań, słuchanie tego człowieka i naprowadzenie jakby tej sesji na pewne tory i to postrzegałam w kategoriach właśnie takiego mojego zadania, gdzie ja jako profesjonalista potrzebowałam to odhaczyć, zrobić najlepiej jak potrafiłam, a tutaj mam już do czynienia z budową relacji z drugim człowiekiem.
Mhm. Mhm.
I tego się, powiem Ci, bardzo uczę i jestem za to niesamowicie wdzięczna, bo to mi daje dużo korzyści też prywatnie.
Mhm. Ja pewnie coś tutaj powiem, co pewnie myślisz, że powiem, <laughs> ale powiem to. Ja pamiętam, wiem, że mam w tym coś troszeczkę udziału w tym, bo pamiętam sytuację, kiedy robiłaś taką sesję dla swojego zespołu i podeszłaś do tego właśnie bardzo zadaniowo, prawda?
Tak, tak.
A ja zaproponowałem, czy zapytałem, czy idziecie na jakiś obiad później, na taką integrację, że dołączę do was, a ty nagle, wow, eureka, no faktycznie.
Tak, że dołączę do Was, no nie? Tak.
I to była chyba najlepsza rzecz, jaka mogła się w tym dniu wydarzyć, prawda?
Zdecydowanie.
Sesja sesją, ale jednak to budowanie tych relacji.
Ta integracja. I widzisz, i ta sytuacja już mnie nauczyła, że ja kolejne sesje już sobie tak projektowałam, że po prostu to jest jeden z kluczowych elementów tej sesji i każde moje takie doświadczenie dało mi rzut na te kolejne, no nie?
Mhm. Tak. Dokładnie. Mhm. Mhm.
Aha, trzeba pamiętać o tym, o tym i o tym, bo tak jak mówię, no może się to wydawać dziwne, ale ja się tego uczę, tak samo jak na przykład dla mnie czymś takim totalnie naturalnym jest samodyscyplina, organizacja siebie w czasie, wiesz, zadania, a ktoś się tego będzie uczył. I to jest, myślę, że fajne, że nieważne tak naprawdę z czym startujemy, bo możemy się tutaj tego nauczyć.
Mhm. Ja jeszcze tak a propos tych relacji, tak sobie tak wolno mi przychodzi taka myśl do głowy, że mnie ten biznes jednak nauczył wartościowych relacji, wiesz?
Mhm.
Może to zabrzmi tak poniekąd kontrowersyjnie, ale ja zacząłem przede wszystkim skupiać się na relacjach Nie pod kątem interesownym, ale takie, które mnie rozwijają. Budować relacje z ludźmi, dzięki którym ja się rozwijam. Nie, że mam interes poprzez relacje z nimi, ale dzięki którym się rozwijam. Więc tutaj widzę, że też się zmieniłem, że
Uważnie inwestujesz swój czas.
dokładnie, uważność w inwestowaniu swojego czasu w odpowiednie relacje, prawda? Więc tutaj to u mnie też.
Czyli ta świadomość tego, że tak naprawdę to, kim się otaczamy, to my się później stajemy innym człowiekiem i ja się, Marcin, w pełni z Tobą zgadzam, że to jest niezwykle ważne, tak samo jak to, czego my słuchamy, co do siebie mówimy, że my siebie karmimy innymi ludźmi, inną energią i to, co przyjmujemy do siebie.
Mhm. Dokładnie tak. Mhm.
Zdecydowanie ten biznes nam pokazał, jakie to jest ważne. Jakie to jest ważne i jak to się przekłada później na nasze rezultaty.
Tak, tak.
A ja taką rzecz, którą też dla siebie biorę i uważam, że ona się przydaje i w biznesie, i w życiu prywatnym, że kiedy emocje idą w górę, intelekt idzie w dół. I to mi też daje, wiesz, takie właśnie świadome kierowanie tym, zarządzanie tym, że jednak w biznesie, kiedy wchodzą nam emocje, to my potrzebujemy też się wyciszyć, my potrzebujemy właśnie podejść do czegoś na spokojnie, żeby oprzeć się na faktach, żeby mieć po prostu właśnie takie konkretne argumenty, a emocje zostawić sobie na tą sferę prywatną.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Bardzo, bardzo fajne, bardzo fajna umiejętność, to też bardzo to praktykuję. I myślę, że to każdemu w życiu by się przydało, prawda? Właśnie, żeby te emocje zawsze próbować ostudzić, popatrzeć na coś z lotu ptaka i dopiero wtedy do tematu podejść na spokojnie. Coś jeszcze chcemy dodać?
Myślę jeszcze o sprzedaży, wiesz, bo to jest coś charakterystycznego dla naszego biznesu, że często kiedy rozmawiam z innymi osobami na temat biznesu Forever, to jest taka obawa, kurczę, ale ja nie lubię sprzedaży, nie chcę sprzedawać, nie lubię takiej nachalnej sprzedaży, wciskania komuś czegoś.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wiesz, ja też tak myślałam, Marcin, kiedyś. Czyli to jest znowu coś, gdzie ja widzę swoją metamorfozę w kontekście nawet samego postrzegania, na czym ten biznes polega.
Mhm.
Bo kiedy ktoś by mi powiedział 5 lat temu, że ja będę rozwijać biznes sieciowy, to bym po pierwsze nie uwierzyła i moje postrzeganie tego biznesu właśnie było takie, dokładnie, <laughs> co ty do mnie mówisz, jakie w ogóle, wiesz, chodzenie z produktami, z katalogami, wciskanie komuś czegoś, nachalność, bo tak postrzegałam ten biznes przez pryzmat wcześniejszych doświadczeń, tego, co obserwowałam na rynku, niektóre firmy tak działały i tak dalej.
<laughs> Co ty do mnie mówisz? Mhm.
Co widzę dzisiaj? Dzisiaj widzę, że po pierwsze umiejętność to jest kluczowa kompetencja. Jeżeli się nie uczymy sprzedaży, nie zarabiamy, biedniejemy, jesteśmy coraz biedniejsi.
Mhm. Mhm.
I uważam, że to jeżeli chcemy mieć więcej pieniędzy, więcej zarabiać, to jest wręcz, wręcz konieczne, żeby się tej sprzedaży nauczyć, ale jakiej sprzedaży?
Mhm.
Naturalnej, sprzedaży z serca do serca, sprzedaży, która opiera się na zasadzie win-win, wygrana, wygrana. Ja mam coś do zaoferowania, co tobie jest potrzebne, co rozwiązuje twój problem, co pomaga ci spełnić marzenia, ty mi za to płacisz, więc myślę, że to jest też taka esencja tego, na czym polega nasz biznes.
Mhm. Mhm.
Fakt, my sprzedajemy, bo sprzedajemy możliwości Czyli tego, że ktoś może zmienić swoje życie, może zacząć zarabiać więcej.
No właśnie, bo tu trzeba podkreślić, co my sprzedajemy, że my nie sprzedajemy produktu, tylko my sprzedajemy szansę, pomysł na biznes, pomysł, alternatywę zawodową, dokładnie spełnienie, spełnienia marzeń i tak dalej.
Dokładnie, że to nie są produkty tylko. Mhm. Alternatywę zawodową.
My to sprzedajemy, a nie produkt.
Tak. I absolutnie nie jesteśmy osobami, które są w czymś nachalne, które będą nagabywać ludzi, ale wiesz, gdzieś tam się pojawiła na początku mnie taka obawa i sobie pomyślałam, okej, przecież jeżeli ja się tego obawiam, nie chcę tak działać, no to ja tak nie działam.
Mhm. Mhm.
Jeżeli wiesz, czego chcesz, to wiesz, czego chcesz. I zobaczyłam, że ja wchodzę do zespołu, który działa profesjonalnie, który działa w oparciu o określoną strategię, która jest skuteczna, która mi się podoba.
Mhm.
Więc dlaczego ja się tego w ogóle obawiam? Że to jest w ogóle bezpodstawne, ale fajnie jest też wiedzieć, czego nie chcemy.
Mhm. Ja myślę, że to jest fajny temat na kolejny podcast, wiesz, żeby to rozwinąć, te wszystkie takie nasze obawy, obiekcje przed tym, jak to sobie w tym biznesie na początku wyobrażaliśmy.
Mhm. Super.
Co ty na to?
Tak, zdecydowanie. To może być pomysł na kolejny odcinek. Napiszcie proszę w komentarzu, co wy na to. No i w ogóle, jeżeli macie jakiekolwiek tematy, które chcecie, żebyśmy rozwinęli w odcinkach tego podcastu, to śmiało, koniecznie dajcie znać.
<laughs> I przerwałem w taki oto sposób.
Myślałam, że już kończymy, że już wyczerpaliśmy dzisiejszy temat.
<laughs> Ale myślę, że tak, a to jest bardzo fajny ten temat, który zaczęłaś na to, żeby nagrać kolejny odcinek.
Ekstra.
Także kochani, jeszcze raz zachęcam bardzo do subskrypcji naszego kanału. Jeśli uważacie te treści za wartościowe, to puśćcie je dalej. Będzie nam bardzo, bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy i do zobaczenia.